Jeszcze tylko parę wiosen, jeszcze parę przygód z losem, jeszcze tylko parę zim i refrenem zabrzmisz tym. Wesołe jest życie staruszka, wesołe jak piosenka jest ta. Gdzie stąpnie zakwita mu dróżka i świat doń się śmieje. Ha, ha. Gdzie stąpnie zakwita mu dróżka i świat doń się śmieje. Ha, ha. To, że będzie się dotkniętym przez dla płci indyferentyzm, to nie znaczy jeszcze, żeć miłych wrażeń nie da płeć. Wesołe jest życie staruszka, gdzie spojrzy tam bóstwo co krok. Tu biuścik zachwyci, tam nóżka, bo nie ten, bo nie ten już wzrok. Tu biuścik zachwyci, tam nóżka, bo nie ten, bo nie ten już wzrok. Jeszcze tylko parę wiosen, jeszcze parę przygód z losem i kłopotów będzie mniej, ach, cierpliwość tylko miej. Wesole jest życie staruszka, choć wczoraj zmoczyła go łza. Suchutki już dzisiaj wstał z łóżka, bo pamięć, bo pamięć nie ta. Suchutki już dzisiaj wstał z łóżka, bo pamięć, bo pamięć nie ta. Trzęsiesz się z niecierpliwości, żeby dożyć tych radości. Guzik rwiesz i wdzianko mniesz, tak już być staruszkiem chcesz. Ach, ach, wesołe jest życie staruszka, wesołe jak piosenka jest ta. Gdzie stąpnie zakwita mu dróżka i świat doń się śmieje. Ha, ha! Gdzie stąpnie zakwita mu dróżka i świat doń się śmieje. Ha, ha! Ha, ha!